I gonitwa się rozpoczęła. Na frondę wyskakuje Tribunal, ale taki, powiedziałbym, lekko wstrzymywany. Javan Eagle, Muminek tuż za nim, dalej Nowitor w niewielkim odstępie debiutujący, no, bardzo dobrego pochodzenia, bym powiedział, Skilled Player. No teraz ten koń przesuwa się przy wolnym tempie do przodu, a czemu nie? Tempo jest na tyle wolne, że da radę. Javan Eagle, Muminek, Skilled Player. Tam w środku stawki, choć trochę szeroko teraz prowadzony przez Stefano Murę Interview, a jeszcze szerzej Silroy. Na ostatnie miejsce spada Realm Ruler. I Javan Eagle przed Skilled Playerem. Konie na łuku, to jest niecałe 1000 metrów do słupa. Ostatni Realm Ruler, wycofał się także bardzo mocno Tribunal, który prowadził po starcie. Z tyłu także jest Nowitor. Do celownika 750 metrów. Już troszkę pompowany Skilled Player. No, on debiutuje, więc to troszkę trudniejsze przed nim zadanie, ale Javan Eagle też nie idzie wcale lekko. I po wyjściu na prostą Javan Eagle jest pierwszy. Miejsca przy kanacie szuka sobie Muminek. Polem bardzo ładnie ruszył teraz Tribunal. Skilled Player jeszcze walczy, ale chyba troszkę słabnie. Interview się teraz ładnie ruszył, wyprzedził Javan Eagle. Interview pierwszy ma przewagę Javan Eagle i Tribunal polem. Interview ma lekkie problemy, daje szansę rywalom, bo koń trochę wyłamuje i za chwilę w celowniku pierwszy jest Javan Eagle, potem razem Tribunal z Interview.